My już lecimy, próba numer 2. I lecimy znowu na tartak, bo to jest po prostu podstawa Skybase'ów.
Ej, dobra. GG, zrób cięcie, ja ogarnę jakoś macy.
Nie, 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 ja nie robię cięć, bo znając się zapomnę.
Pokryjemy. Cicho, ja ogarnę jakoś macy.
Ale ciebie też słychać.
No wiem. To się wytnie.
Ale ja tego nie wytnę.
Ale ja ogarnę macy.
Pewnie od pstryknięcia palcem. Ale proszę, żeby strefa była tutaj. Żeby było dosyć okej.
Ja ci mówię, na pstryknięcie palców. Załatwię macy.
Dobra.
Obiecuję ci.
O, super. Wędka, pewnie Jackson mi daj streamek.
I uwaga. Okej, on jesteś... No dobra, nieważne, bo... Mamy wystarczająco maców, wiesz?
Dobra. Widzicie, jak tu się robi. Następnie idziemy tutaj. O, akurat są tam płotki, to tutaj je zbiorę.
Wystarczająco maców to znaczy 0.
No i tak sobie zbieramy. No i tak już mamy prawie 200. Ty, idealna strefa. Taką, jaką chciałem. O kurczę, ktoś mi idzie do domu. I to trzeba będzie wyciąć. XD to.
Znaczy nie wiem, czy idealna, bo mamy daleko, mamy mniej czasu na zbieranie maców.
Ale to jest właśnie dobrze.
Ale mniej czasów na zbieranie maców.
O. A w sumie widzisz na moją taktykę. Jeszcze znaczy, czy jakieś typy nas podjadą z matsami. No i będzie git, będzie git. Dobra, jakoś się przecież wszystko wytnie z filmu. Poczekajcie, cięcie. Siema, siema widzowie, z tej strony Gigi, no i dzisiaj jesteśmy z ekipą. Przywitajcie się.
Siema.
Elo.
Dobra, no i dzisiaj robimy Skybase'a. Każdy z nas ma jakąś teraz rolę.
No.
Ja buduję, a ten Yogi, czyli asasyn, idzie za mną. A jak mogę dla ciebie mówić? Dobra, to po prostu będę mówił Bartolini.
No. A Bartolini patrzy z tyłu, czy nikt nas nie kolapsuje.
Ale tu przecież jest to, że do Skybase'a.
No. Bo ogólnie nam brakowało zawsze materiałów.
No to gdzie lecimy? Nie idę od razu na deski.
Dobra, ja lecę tutaj. Dobra, ja lecę tutaj, XD.
Dalej takie trochę echo.
Tu mam gdzieś typów dwóch.
Nie, no serio. Ja bez broni.
Dobra, ja mam pompę i tego. I rewolwera.
No nie!
Wszyscy tutaj Skybase'a robią?
Ja nie to... No, nie no. Nie, to jeszcze jedna runda będzie.
Patrz na YouTube, kiedy wyciąga unikata. Amur Big Fish, Amur chińską rybą, Amur Boss Fish, tak jak oni to pyga. Nie masz miejsca, nie masz kija, a GygyluV Obama. Jestem wewnętrznym graczem, nie mam czasu na to, żeby ci tłumaczyć bez potrzeby, jak się naspina. Dobra.
Na zielonych na pewno.
Dawaj, bo ja zginę zaraz.
Kurczę, ale lipa. Albo dobra, my sobie pozbieramy matca, ciebie odrodzimy na piszczącej, okej?
Uff.
Ale na tartaku mógłby być w sumie boost do odradzania.
O ja.
Kurde, co tak piszczy?
Ej, a słychać ode mnie klawiaturę?
Nie.
Chyba nie.
Nie, bo teraz przestałem, bo przecież jest to coś do leczenia na piszczących.
Dobra, bus jest na piszczącej, jest nawet git, tylko szkoda, że typy z nami leciały. Wezmę ci od razu jakąś broń.
Ale tam też są drzewa.
Dobra, ci też wezmę jakąś pompę i jeszcze będziesz miał pistola ze startu.
No, bo ja będę, wiesz, czy mnie kolapsują.
No.
A jest jakiś łuk?
Ej, łuku chyba nie było.
Bo ja miałem niebieski.
Ten typ miał. Ten typ miał jeden.
Tak?
No.
O, za tym drewnem chyba są. Albo wziął. Bo miałem pompę i łuk.
Dobra, okej.
Ale nie wiem, czy wszystkich stąd rozwaliliśmy.
Okej.
Nie no, nie słychać nic, także raczej leżą wszystko.
Okej. Dobra, lecimy cię już odrodzić. Poczekajcie, zaraz wracam.
Teraz w takim momencie.
Nie palisz się. <laughs>
Wiem.
Weź apteczkę. Chwila, a jak się ogląda kogoś innego, da się? Chwila, następny to wy.
No.
Dwa.
Dobra.
Coś nie działa.
Jest tu gdzieś apteka. Gdzieś apteka.
L.
Nie wiem.
Nie ma. <gasps> Tak, okej. O, restartuj mnie. A nie, bo jeszcze trochę. O nie. Weź tą pompę. O. Z tamtej niebieskiej pompy.
Na pewno tego burgerka nie wynajmuję, nie ma opcji.
Ostatniej, albo. Ja ją lubię. Tą pompę.
Okej.
No jest typ.
To jest najgorszy sezon, ale ja zbieram levele, wiecie na co?
Na co?
No co?
Bo w kwietniu są moje urodziny, tak?
O!
I są święta.
No.
Kilka chyba 2 dni przed świętami. No i ja bym chciał tego kurczaczka. I wiemy, że ten jest najgorszy sezon, ale w następnych będę mieć kurczaczka.
Okej.
Mi się podoba ten właśnie agent kurczak.
O, tu masz od razu łuk.
<laughs>
Ja ci idę odrodzić, ale dobrze, że tu nie ma już tych botów.
Nie jest typ.
A w sumie z tymi botami to oni przegięli.
Ja mam gdzieś typa.
Na luzie zrobisz. A coś dostanę od tego busa, zapomniałem.
Dobra, lecę.
Co dostanę?
Ja daję ci tą pompę i amunicję.
Okej.
Mam typa.
Dostanę rewolwer. O, a w ogóle ktoś gra w CS-a?
Ej, ja nie gram.
Nie.
Bo jakby ktoś grał, to ja lubię rewolwerki. One są świetne.
Poczekaj, już ci daję łuk.
O, dzięki.
Masz.
Chwila, a ja ci to dam.
Ej, nie dawaj, bo teraz lecimy szybko do strefy.
Ale tu jest gdzieś typ.
Dobra, to kij z tym.
Już mamy 200 drewna.
Dobra, ja mam full.
Wystarczy?
Dobra, ja chronię tyły.
Nie, ja miałem chronić to.
Dobra.
Dobra, jest git.
Ja mam mało drewna, 100, 200, 200. Chwila, Kuba Pro. Kto to jest ten Kuba Pro?
Dobre pytanie.
O nie, strefa. O. Od razu do strefy.
A K jest? Dobra, tam jest.
My ciągle tak do góry, czy będziemy też prosto?
Będziemy prosto, no musimy być na sky limicie.
Aha. Ale się fajnie patrzy w dół, tylko że się boję, że spadnę.
O, to w sumie tak jak ja. Uwaga, już będzie full zaraz. Więc wolno idźcie. Dobra, uwaga, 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 full.
Ale mogą skolapsować nam.
No wiem, ale... O kurczę, tam była woda dopiero. Dobra, raczej nam tego nie skolapsują.
Nie, taka wysokość odpowiednia.
Okej, szybko do strefy. I taktyczny taniec.
Chwila, ja pójdę tą emotką do strefy. Ale się boję, nie?
Albo... Uwaga, bo zaraz mi maców braknie. Weźcie, szykujcie macy zaraz. Poczekajcie. Idźcie wolniej niż ja. Dobra, dajcie macy.
Dobra, ja ci dam.
Okej.
Albo chwilę asasyn mi da. Znaczy jogi.
Chwila.
Weź się zbierz ktoś to te drewno. Dobra.
No dobra.
To jest wszystko moje. <laughs>
Okej, ale... Dobra, tutaj będzie jakaś woda.
Ej, 26 osób.
My byli raz w top 10 chyba, nie?
Tak.
A wczoraj czy przedwczoraj to było, co byliśmy drudzy na Skybase?
To było wczoraj.
A no to wczoraj, to mnie typ wywalił tym impulsem za strefę i przegraliśmy.
Ty, dobra, słuchajcie, teraz się leczymy.
No w sumie.
Żebyś nie wyleciał.
A macie coś do leczenia, żebyśmy jakby strefa się zakończyła, to żebyśmy...
O kurde.
Nie, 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 nie. Ty chcesz mi strachę zrobić?
Chodź. Żyjesz, żyjesz, spokojnie. A pokazać wam pro edity sosny?
Nie, nie, nie.
Znaczy Jogiego? O.
Nie edytuj, nie edytujcie.
<laughs>
Ej, no marnujecie drewno. Ja idę do strefy.
No widzisz?
Albo nie, bo już idę.
Dobra. O kurczę, musimy dać chyba prywatną.
Nie mam.
Dobra.
Kto chce pizzę?
Ile jest typów w tej? U nas już jest 5.
Ja zjem jedną.
Dobra, słuchajcie.
5 typów.
Teraz piszecie widzowie na czacie, na komentarzach smacznego.
Smacznego.
Dla mnie, o, dzięki.
A, dobra, już u nas jest 4.
Dostałem prezent na urodziny.
O.
Jaki?
Nie strzelajcie!
Śmieszkę.
Opuszczają ekipę, nie wiem czemu.
Ej, bo wiecie, znacie taką myszkę, co ma takiego dziwnego scrolla, że można w nieskończoność?
Tak?
To ja ją mam i chwila, zobacz.
O kurde.
Jakbym miał cheaty.
<laughs>
Chwila, wezmę sprężone powietrze, bo wczoraj kupowałem. No nie, bo nie pamiętam, gdzie dałem.
Dobra, słuchajcie, lecimy do strefy.
Okej.
A, i z góry wszystkiego najlepszego.
No, wszystkiego najlepszego też piszecie widzowie komentarz.
Ale do kwietnia jest trochę jeszcze czasu.
No, ale wiesz, o co mi chodzi.
<laughs>
Z góry.
Tak na zapas.
A, okej.
Więc widzowie piszecie wszystkiego najlepszego w komentarzu. Widzicie, taki SKYBASE się uda.
A ty robisz live'a?
Co robię?
Nie. Live'a.
Live'a nie robię, tylko nagrywam odcinek.
Aha.
O kurde, sorry.
Ej.
No.
Ktoś strzelał.
To ja przez przypadek.
On strzelał.
Aha.
Najgorsze jest to, że to już nie ma wody.
No.
Co, nie macie?
Tylko krzaki.
A ile masz jeszcze maców?
Ja mam jeszcze... Poczekajcie, wyszukam. Dobra, w razie co, to mam krzaka. Poczekajcie. Wyrzućcie mi na tą platformę macy. Tutaj.
Ale... Czekaj.
Tutaj chodźcie i wyrzućcie.
No to ja skaczę. Nie no.
Nie skaczcie.
Dobra,
Uwaga, edytuję
Żebym wziął
skaczę.
coś.
drewno.
Dobra.
Dobuduj się do strefy.
A jak wy tak budujecie od razu z takim czymś?
Bo wtedy jest mniejsza widoczność Skybase'a.
No jak się zaczyna budować, to...
No tak, tylko że jak ciągle tak.
No jak się zaczyna budować, to zanim zaczniesz budować, to se edytujesz, nie?
Nie wyciąg... Kilofy, kilofy, kilofy.
O, zobaczcie.
A mogę im tam granata rzucić?
A najlepiej... Ty dobra, rzuć granata. I zaraz zobaczycie, widzowie, co tam się działo na powtórce.
O, śnieżkę dostałem jako prezent. I trzasnęła we mnie.
Dobra, tutaj. Dobra, top 8 na Skybase'ie.
Ej,
Było top 2.
a macie jeszcze itemy? Jakie itemy do budowania?
Mam jeszcze 1000 matsów.
Aha, to okej. Bo myślałem, że tylko moje 187.
Ja mam 0. Ja mam 0, ale jest git i tak z macami, jak masz 1000.
No. Na taką strefę 1000 jest aż za dużo. Dobra, tutaj się trzeba, drodzy Państwo, pilnować.
Ała, moje uszy.
O nie.
Chwila, a po ile bije strefa? Po 5.
Ja muszę im tam granata kolejnego zrzucić.
Dobra, już nie rzucaj, nie rzucaj.
I kolejny.
Tam są gdzieś, bo widziałem, jak drzewo minęło.
Poczekajcie, przesuń, dobra, asasyn, ty idziesz tutaj, ty idziesz tutaj.
Jaki asasyn? Dobra.
A to drewno się nie rozwali w strefie?
No, żeby dobra. Raczej nie. Nie, nie rozwali się.
Nie, okej, myślę, że też.
Dobra, idę, idę. Tylko żeby to się nie, żeby nikt tego nie skolapsował.
Bartolini, bo ty się chyba zbagowałeś. O, dobra, żyjesz.
Aha! Co? Aha, bo ty na... Aha. Ej, ty miałeś odbijacze czy co, że wróciłeś?
Nie.
Dobra, słuchajcie. Idziemy teraz równo ze strefą. Więc idziemy w tył, żeby nas w razie nie skolapsowali.
Nie, ała.
Wow.
Nie już. Okej. Co, ze strefą idziemy?
Tak, ze strefą. Uwaga. Dobra, strefa idzie, strefa idzie. Szybko, szybko. O kurde, dobra, ten SKYBASE się musi udać. Dobra, w top 4 na Skybase'ie. Tylko uważajcie, bo na końcu nie ma tego.
Jakie top 4? Top 5?
Top 4.
Top 10?
Już.
Jakie top 4? 9 typów jest. W sensie
No to zobacz na tym, na dużym panelu.
6. Aha! Dobra, że 4 drużyny, okej.
Ła, ła.
Dobra. Tutaj.
Myślałem, że ci chodzi o, że 4 typów zostało.
3, 2. Uwaga!
Ła!
A patrzcie, pokazać wam, jak zbagować strefę.
Dobra, ale nie wchodźcie, dobra.
A dobra, myślałem, że nie.
Tańczymy emotkę na miniaturkę do filmu.
Co?
Tańczymy byle jaki taniec.
Emotka? Hmm?
Dobra. Mhm.
<laughs> Płaczę. <laughs>
4 typów zostało i 2 teamy.
Ej, a jak się nie uda, to jeszcze raz spróbujemy?
No.
Okej.
Bo fajne to jest.
Dobra.
A najśmieszniejsze jest spadnięcie ze Skybase'a, mówię wam.
No. To trzeba mieć kilka IQ przynajmniej.
XD.
Co?
Jak my to wygramy na Skybase'ie, to będzie święto.
Ale bym upadł.
Ale chodźcie tutaj i nie stójcie na barierkach, bo wczoraj ktoś spadł.
Tam. Serio?
No.
<laughs> Ja zostałem tu o tak, o.
Ten SKYBASE jest w ogóle niewidzialny.
No chyba.
Wystawała mi noga.
Ty, oni tam się klepią, czy co?
Ej, teraz takie mniejsze echo coś.
Ty, a ma ktoś impulsy?
Nie.
Chodźcie tutaj, chodźcie tutaj.
Ej, ja mam tylko... Nie.
Ja nie mam impulsu.
Ej, 4 typa. O, idealnie strefa.
XD, robimy to, robimy to. XD, nawet jeszcze w strefie jesteśmy.
Ej, a słychać moją klawiaturę?
No trochę tak.
Trochę, ale weźcie nie chodźcie, bo mogą słyszeć nasze kroki.
Ale się tam klepią. Tam jest...
Robię budowlę świata.
Ty dobra, dwa teamy, my zostaliśmy, jeszcze jeden team.
Ale przecież tam jest woda. Ta rzeczka na tajnej. Tam jest woda. Żeby spaść.
O nie, budownictwo.
O kurde. Zapomniałem, że strefa idzie. Tutaj.
No.
O kur...
I coś szybko jak na 50 sekund.
Uwaga, uwaga.
O! Przeżyłem to.
XD, robimy to, robimy to, widzowie. XD.
A jak co, to kierować się do wody na tajnej.
A na tajnej jest woda? Tak, zacznijmy.
No tam jest taka rzeczka.
Tam. Tam o, jest rzeczka, nie?
Ile macie matsa?
Ja mam 400.
Nie strefa.
Dobra, starczy nam na 100%.
Ej, budować strefa. Okej.
Chodźcie, chodźcie, chodźcie. Ale się stresuję.
Ej, bo tam zostało trzech typów właściwie tylko.
Ty gdzie? Dobra, musimy teraz... Dobra.
Nie wiem, czy taka jest głęboka ta woda, żeby można pływać w niej.
No w sumie.
Bo wczoraj mnie zabiło powietrze.
Bo dawno tam lądowałem.
O nie, oni chyba wiedzą, że robimy Skybase'a, bo wielką platformę robią.
Aha, to na wodę, tak?
Ty, dobra.
No.
Ale i tak ten top 2 jest git.
A leczenie ktoś ma?
Uwaga!
Ktoś ma leczenie?
Idealnie w strefie stoję.
Ma ktoś leczenie? Bo ja nie mam.
Ja nie.
Ja nie. Nie, no idealnie. Chwila, trochę tu. Tu, chwila. Nie. W tą stronę musimy troszeczkę. Nie, tu. O tu tak bardziej. Chyba, nie wiem.
Dobra, XD, robimy to.
Ej, bo ja nigdy w życiu nie byłem w tak małej strefie.
Ja byłem w takiej, co się skończyła, a to było solo.
O kurde.
Nie!
A. Ale przynajmniej nie spadłem na ich platformę. <laughs>
Ej, drogi!
Dobra. Gdybyśmy mieli, słuchajcie, widzowie, leczenie i byśmy to nieco lepiej zrobili, to byśmy to wygrali.
No.
No. Okej, to do lobby czy jak w gotowości?
Dobra, to też kończymy odcinek. Pamiętajcie, żeby subskrybować kanał, no i siema.
Elo.